Coś dziwnego dzieje się w tej strefie. Pustaki wpadają w szał i wyłażą z obozów całymi chmarami. Niezależnie od przyczyny musimy zadbać o to, żeby to się nie rozprzestrzeniło. Jak znajdziesz obóz pustaków, przygotuj się na walkę do ostatniego tchu. Moje dane wskazują, że mamy 20 minut na likwidację celów. Przeszukaj strefę pod kątem wszelkich obozów, które zachowują się gorzej niż zwykle. Ja będę obserwowała stąd. Ten obóz nie jest aktywny.
To co robimy?
Szukamy sezonów za Gwiezdnym Horyzontem.
Wow, jestem zawsze chętny na maraton horyzontu, ale to ma być ten twój alarm pierwszego stopnia?
Widziałam kapitan Clark, prawdziwą kapitan Clark. Jest tu w bazie i ja ją widziałam. Znajdź te odcinki.
Widziałeś Kapitan Clark?
Przyszła mi podziękować, nam podziękować za uratowanie życia.
Tak jak w twoim fanfiku.
Nie ma prawa tego zobaczyć.
Rozumie się.
Nigdy.
Nie podkablowałbym innego fana.
Mój duch dręczyłby twój ród przez całe wieki.
Obiecuję, że nie puszczę pary z ust.
Jeszcze twoje pra, pra, prawnuki zawodziłyby w rozpaczy. Kim ona jest i czemu nie zostawi nas w spokoju?
No dobra, dobra, patrz. Ray ratuje VSS Garland. Klik, klik, usuń, opublikuj i już.
Pal wszystkie kopie, popiół zakop w ziemi, ziemię posyp solą, a potem wrzuć bombę! Tam jest! Jeden z głowy, szukajmy dalej. Następny obóz może być silniejszy. Sprawdź, czy masz dość broni i amunicji.
Sezon 9. Ble.
To tam były te wszystkie odcinki z Edim? Co im odbiło?
Aktorzy strajkowali, ale admirał Eddie był przecież robotem i ciągle mógł pracować. Naprawdę powinni byli wstrzymać produkcję. Posłuchaj tego. Eddie trzyma się kursu. Eddie kieruje statkiem. Eddie trzyma się kursu, część druga.
Odcinki z Edim to była kompletna porażka.
Na bank dostał mnóstwo listów od swoich antyfanów.
Jeden był ode mnie. I nie jestem z tego dumna. Ten obóz nie jest aktywny. Tam jest! Pozbądźmy się tych pustaków.
Ty nie jesteś misiu. Ty nie
Dwa z głowy, ruszamy do następnego. Obozy są coraz silniejsze. Dobrze się przygotuj.
Naprawdę przydałaby mi się pomoc! Pustaki!
15 minut na ukończenie misji. Tam jest jeden. Rozwal go! Runda trzecia. Start!
Ty nie jesteś misiu.
Już po tobie, obozie! Następny wygląda ciężko, ale dasz sobie radę.
Tam jest! Nie przerywaj dobrej pasy! Cztery z rzędu! Doskonale! Przygotuj się na kolejne, dowódco. Ten obóz nie jest aktywny. Tam jest! Rozwal ten obóz!
Ty nie jesteś misiu. Mam misiową przeszłość.
To co, kiedy zaczynamy maraton horyzontu?
Myślałam, że mógłbyś zorganizować jeden z tych swoich legendarnych festiwali filmowych.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Najpierw pogadam o tym z kapitan Clark. Nie chcę, żeby czuła się dziwnie. Porozmawiamy sobie tak normalnie, na luzie. Użyję słów i w ogóle.
Nie o to chodzi. Ludzie w bazie nie trawią tego serialu.
Odszukałam, zniszczyłam, podbiłam. Znalazłam następny. Sprawdź mapę. Zostało 10 minut. Nie ustawać w wysiłkach. Szykuje się wielka zadyma. Przygotuj się.
Jestem misiu. Mam misiową przeszłość. Jestem misiu. Ty nie jesteś misiu.
Jak tak dalej pójdzie, oczyścimy całą strefę.
Mam misiową przeszłość.
Znalazłam jeden. Sprawdź na swojej mapie. Kolejna duża bitwa. Do dzieła!
Ty nie jesteś misiu.
Ty nie jesteś misiu. Jestem misiu. Ty nie jesteś misiu.
Są przyparci do muru! Tak dalej!
Mam misiową.
Przepraszam, ale naprawdę nie rozumiem, jakim cudem baza może nienawidzić najwspanialszego serialu w historii.
Nie chodzi o sam serial, tylko o jego przekaz.
To, że ludzkość może wznieść się ponad kłótnie i naparzanki, by zjednoczyć się w bezinteresownej pogoni za przygodą?
Wiesz, kiedy oglądałem Horyzont za dzieciaka, myślałem sobie, wow, to się nie zdarzy za mojego życia. Teraz myślę, to się nie zdarzy nigdy. Trudno dziś marzyć z rozmachem.
Tam jest jeden! Rozwal go! Do dzieła! Chyba wiesz, co robić.
Jestem misiu.
Zostało 5 minut.
Ty nie jesteś misiu. Mam misiową.
Naprawdę aż tak źle jest w bazie? Ludzie są tak zdołowani?
No, tak. Spotkania z przyjaciółmi planują na kilka tygodni do przodu, ale to tyle. Od czasu do czasu usłyszysz jakieś w przyszłym miesiącu, ale nigdy w przyszłym roku.
Będzie przyszły rok. Będzie przyszła dekada. Będzie flota statków kosmicznych i dorwę tego pustaka.
Mnie nie musisz przekonywać.
O tak! Został tylko jeden! Znalazłam jeden. Sprawdź na swojej mapie. To tutaj. Powodzenia.
Jestem misiu. Ty nie jesteś misiu. Jestem misiu. Ty nie jesteś misiu.
Udało ci się!
Mam misiową.
Strefa oczyszczona! Dobra robota! Wracajmy do domu.
Dobra, przejdę od razu do rzeczy.
Cudownie. Nie mogę się doczekać, bo już 5 minut mówisz to samo zdanie na różne sposoby.
Właśnie dlatego od razu wyłożę kawę na ławę. I po prostu to powiem. Myślę, że ludzie wokoło zaczynają się poddawać. Nie są już w stanie choćby wyobrazić sobie takich rzeczy jak VSS Galant. Ale myślę, że razem możemy to zmienić.
Co masz na myśli?
Galant znów musi ruszyć w podróż. Musimy nakręcić kolejny odcinek.
Jeśli dasz radę to zrobić, to na pewno ci pomogę.
To będzie trudne, prawda?
Prawie niemożliwe.
Robociku, mam dobrą wiadomość. Znalazłem wyposażenie studia, w którym nagrywano Za Gwiezdnym Horyzontem.
Dobra, ludzie, pora na magię kina!
Ktoś z was wie, jak się robi magię kina?
Denis, dopiero co robiłeś film. Może będziesz reżyserem?
Dobra, ale bez spoilerów. Chcę, żeby zakończenie mnie totalnie zaskoczyło.
Dobra, nic z tego. Lars, może ty?
Chciałbym, ale jak miałem 20 lat, podpisałem artystyczny manifest filmowy. Gdybym sprzeniewierzył się ideałom, to by mnie zjedli. Więc jeśli nie chcesz kręcić w świetle dziennym, stosować wyłącznie muzyki diegetycznej, ani robić zbliżeń łukających bohaterów, to niestety.
No cóż, chyba padło na mnie. A więc akcja!